Witajcie! Dzisiaj chciałabym zaproponować Wam wykonanie samodzielne gry planszowej pod tytułem Wiosenne Kalambury. Do wykonania takiej gry potrzebne będą duży karton lub bristol, ołówek, flamaster, opcjonalnie pisaki, farby bądź kredki, nożyczki, takie prostokątne karty wycięte albo ze zwykłego papieru, albo z kartonu, kostka do gry, pionek, dwa pionki. Ja wykorzystałam ceramiczne figurki, bo nie miałam akurat pionków takich typowych do gry. Dodatkowo musimy sobie jeszcze wyciąć tak minimum piętnaście sztuk takich żetonów. Przechodzimy do wykonania. Na planszy rozrysowujemy sobie ścieżkę, po której będziemy wędrować pionkami. Pola na karty również musimy zaznaczyć. Są to trzy pola. Zaznaczamy miejsce startu, mety oraz miejsce na żetony. Wszystko malujemy lub kolorujemy. Ja y, pomalowałam to na zielono, żeby kojarzyło się wiosennie. Później y, rysujemy sobie kontury czarnym pisakiem, żeby wszystko było dokładnie wyraźne. I na naszej ścieżce zaznaczamy pola, po których będziemy chodzić pionkiem. Na, na co trzecim mniej więcej polu zaznaczamy symbole rączki, kredki i ust. I kochani, nasza plansza jest gotowa, teraz czas na karty. Tych kart musimy przygotować minimum piętnaście sztuk, porówno, porówną ilość na każde pole. Na jednej stronie karty rysujemy piktogramy, czyli te same symbole, co były na naszej ścieżce. Rączki, ust i kredki. Drugą stronę zostawiamy na zaznaczenie, jaki rodzaj hasła będziemy mieli do odgadnięcia. I kochani, z tyłu umieszczamy rodzaj zadania. I teraz usta będą oznaczać, że musimy y, opisać prezentowany obrazek właśnie tu z tyłu, ale nie możemy do niego użyć wymienionych tutaj słów. To jest dokładnie taka sama zasada, co w grze tabu. Kredka Oznacza, że musimy narysować zagadnienie zaprezentowane z tyłu. Właśnie do tego celu potrzebujemy tych karteczek. Dłoń oznacza, że obrazek znajdujący się z tyłu karty musimy pokazać gestem, czyli taka zasada jak w grze kalambury. Nie możemy użyć tutaj żadnych słów. I kochani, pamiętajmy, aby na kartach znajdowały się zagadnienia związane z wiosną. Kiedy nasze karty są już gotowe, wykonujemy żetony. Żetony w takiej samej ilości jak yy, karty. Ja sobie je pomalowałam na żółto, zaznaczyłam punkty. Yy, o, na każdym będzie akurat tutaj jeden, więc tego nie musicie yy, robić. I przechodzimy do zasad gry. Polecam do tej gry udział czterech osób, podzielonych na dwie drużyny, czyli w jednej drużynie dwie osoby. Poruszamy się po naszej planszy pionkami, klasycznie tak jak na większości gier planszowych, po wylosowaniu kostką ilości pól, które mamy pokonać. I moi drodzy, na jedną drużynę przypada jeden pionek. Po zatrzymaniu się na polu specjalnym, czyli właśnie na przykład na kredce, jedna osoba z drużyny wybiera z pola kartę, oczywiście nie pokazując, co jest z tyłu, i y, odgaduje, co musi pokazać osobie ze swojej drużyny. Osoba z przeciwnej drużyny sprawdza, czy y, to hasło się zgadza, czy nikt nie oszukuje. I jeżeli uda nam się, y, druga osoba odgadnie to hasło, wtedy ta drużyna zdobywa punkt. I można sobie wziąć właśnie ten żeton. Kochani, wchodząc na pole specjalne oznaczone rączką, prezentujemy osobie z naszej drużyny właśnie to hasło, które jest z tyłu. Oczywiście nie pokazujemy go, a osoba z przeciwnej drużyny kontroluje zgodność, czy to, co pokazujemy, zgadza się z tym, co jest z tyłu i czy nie oszukujemy. I kochani, drużyna z największą ilością y, punktów oczywiście wygrywa po dojściu y, na metę. Nie musicie grać na punkty, może to być y, swobodna zabawa bez liczenia wygranych. Y, Ma być to y, dla Was świetna zabawa.
W opisie pod tym filmikiem możecie przeczytać podane przeze mnie przykładowe hasła do tworzenia kart związane właśnie z wiosną. Ja proponuję rozłożyć może proces przygotowywania tej gry na dwa dni, żeby nie było to zbyt nużące dla Was, ponieważ jest przy tym troszkę pracy. I nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam udanej zabawy.